Witam Was serdecznie. Wyskoczyłem dzisiaj zobaczyć do lasu na grzyby. Kręcę się już chwilę. Mam jednego kozaka, trzy borowiki amerykańskie, kilka kurek. No i teraz trafiłem takie dosyć fajne miejsce, zobaczcie. Tu jest jeden Amerykaniec, tu jest drugi, tu gdzieś widziałem trzeciego. Jest trzeci. Tu jest gdzieś czwarty. Jest czwarty taki maluch. No dzisiaj takie pojedyncze. Jest tutaj. Ale chociaż, chociaż takie, bo, bo przed chwilą jak chodziłem, to tylko gdzieś tam czasami. O, tu jest kolejny. Jest następny. Gdzieś widziałem jeszcze dwa, o widzę. A więc są kolejne dwa. Muszę je pozbierać, bo zaraz ich nie znajdę. No może coś jeszcze się trafi. Mam kolejne dwa, takie maluchy. One dopiero się zaczynają. Trzeba bardzo powoli chodzić i ostrożnie zaglądać, bo jest coraz więcej maluchów. Tu jest kolejny. A więc prawdopodobnie na dniach może być bardzo duży wysyp. No i co, kilka metrów dalej. Tu są dwa, jeden mniejszy, drugi większy. Tu gdzieś widziałem jeszcze jednego. Tu są dwa kolejne. No i chyba tyle na razie. Pewnie jak wyłączę telefon, to się kolejne pokażą. No ale to nic, tak to już jest. Chociaż widzę jeszcze następnego. Tu jest taki fajny mały. O. Teraz zauważyłem podgrzybka. A więc no, dzieje się, powoli się dzieje. Zobaczcie. Jest i podgrzybek. Tak się rozglądam, ale nic więcej nie widzę. Idę jeszcze kawałek dalej.
A tak wygląda na tą chwilę wiaderko. No niestety więcej Amerykańców niż naszych grzybów. No ale co, cóż, cóż zrobić. I kawałek dalej jest kolejny Amerykaniec. O, i podgrzybek nawet. Nie jest za ładny, ale jest. I Amerykaniec. Na razie nic nie widzę. Chociaż widzę. I to widzę znowu Amerykańca. Podejdziemy sobie razem. Są dwa, trzy, cztery. Cztery są na pewno. Pięć. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tam jest szósty. A więc znowu taka mała rodzinka. Sześć sztuk. Pewnie gdzieś tu w okolicy stoją kolejne. Ale mówię, jest sporo ukrytych takich maluchów, a więc trzeba, trzeba uważać, jak się chodzi. Zobaczcie, jestem dalej w tym samym miejscu, tylko wyłączyłem kamerę i zauważyłem, że za tym większym jest jeszcze jeden. A więc naprawdę chowają się bardzo fajnie i trzeba bardzo dobrze się przyglądać. I kolejne kilka kroków i mamy tu jednego, tu mamy drugiego, tu jest taki stary, więc nie ruszamy nawet. I tutaj zobaczcie, są kolejne dwa, trzy, kolejne trzy i tu jest następny. No, fajnie. Szkoda, że nie nasze, ale, ale fajnie, że są. No i tutaj są kolejne dwa. Już takie troszkę większe, ale bardzo ładne. No i na razie więcej nie widzę. I kolejne dwa, tylko że teraz mniejsze. A nawet bym powiedział, że trzy, bo tu jest jeden, tu jest drugi i tu jest trzeci. Ale tego malucha zostawimy. Idę zobaczyć jeszcze za kozakami. I zobaczcie, trafiłem. Co prawda na razie jeden.
Ale jest. Taki dosyć ładny. Może jakiś jeszcze wpadnie. A więc mam kilka kurek, dwa podgrzybki, dwa koźlarze. No i trochę tych Amerykańców. Nie jest źle. Idę jeszcze kawałek. Jak coś znajdę, to się włączę, a jak nie, to jakieś szybkie podsumowanie koło samochodu. Sytuacja się nic nie zmieniła. Byłem na kozakach. Przepraszam, może być głośno, bo jestem już przy drodze. Idę na parking i jadę do domu. Godzinka pobiegane. No w sumie Amerykańcy, Amerykańcy uratowały dzień, bo poza Amerykańcami, no to tak jak mówiłem, jest kilka kurek, dwa podgrzybki, dwa kozaki. Nie widziałem dzisiaj żadnego prawdziwka. Z kozakami też jeszcze słabo, więc wydaje mi się, że kilka dni trzeba jeszcze poczekać i powinno wszystko ruszyć. I tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Cześć.